Grzesiek Duda też niesie w ręce jakiś duży ekran. Czyżby znowu ramka na zdjęcia?
Musicie przyznać, że jest mnóstwo samochodów, które mimo swojego wieku cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, dlatego że są traktowane jako niezniszczalne. No ale ze względu na wiek kilku rzeczy może im brakować. Przede wszystkim takich rzeczy, które spowodują, że ten samochód będzie wygodny i bezpieczny. To, co trzymam w ręku, to tak naprawdę coś, co stało się w nowych samochodach standardem, czyli urządzenie, które integruje telefon z samochodem. Dlaczego wybrałem to urządzenie akurat? Dlatego, że jest uniwersalne i wymaga minimalnych umiejętności do tego, żeby je podpiąć. Ile będzie trwał montaż? No słuchajcie, w zależności od sprytu i rodzaju samochodu myślę, że maks pół godziny. Zresztą sami patrzcie. Jedynym wymogiem jest gniazdo A U X.
Na szczęście mają je nawet auta, w których wyświetlacze wyglądają jak stare kalkulatory.
Jeżeli chodzi o miejsce na ten ekran, no to pewnie w każdym samochodzie będzie inaczej, ale tutaj zobaczcie. Centralna część deski rozdzielczej. Zasada jest bardzo prosta. Urządzenie nie może zasłaniać nam pola widzenia, no i musi być w zasięgu ręki, dlatego że tutaj jest ekran dotykowy. Ale zanim zamocujemy to urządzenie, najpierw kabelki.
Kabelki są tylko dwa. Jeden to zasilanie, drugi to wspomniany A U X. Są dość długie, więc bez problemu można pokombinować z ich ukryciem w szparach montażowych deski rozdzielczej. Dzięki zasilaniu z zapalniczki urządzenie będzie korzystało z plusa po stacyjce. Samo będzie się więc włączało i wyłączało.
Słuchajcie, oczywiście można byłoby te kable pociągnąć tutaj po wierzchu, ale ważna jest estetyka. Jeżeli jest możliwość w waszym samochodzie, schowajcie je. Tak, tutaj zobaczcie teraz z tej krateczki wypuszczę dwa potrzebne kable i możemy montować wreszcie ekran.
Kto nie chce dziurawić deski, może użyć dołączonej do zestawu taśmy samoprzylepnej. Podobno bardzo mocna.
No i teraz będzie tylko jedna próba, także trzeba to urządzenie naprawdę równo ustawić. Tutaj wyznaczają nam środek kratki. I teraz patrzcie, czy jest równo. Jest. No i muszę wam teraz powiedzieć, że to właśnie koniec montażu. Także włączamy urządzenie.
I parujemy z Bluetoothem smartfona. Od teraz będzie można rzucać CarPlay i Android Auto bezprzewodowo. Dokładnie tak jak w najnowszych furach.
No i zobaczcie, można powiedzieć, że po chwili mamy na dziesięciocalowym ekranie nawigację, muzykę ze streamu, oczywiście telefon, czyli wszystko to, czego w tym aucie brakowało. A to wszystko Za niecałe trzy i pół stówy.
Ten ekran dodatkowo można doposażyć w kamerkę cofania.
A to co najfajniejsze? <laughs> Zobaczcie, jak poprawił się wygląd samochodu. No prawdziwy gadżet.
Do tego wnętrza pasuje idealnie. Wygląda, jakby był tu od zawsze.